Hej, witam was serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Colosseum. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się już 10. walką na Mountain Battle. I tam widzimy naszego 10. przeciwnika, który nie będzie zwyczajnym przeciwnikiem, jak widać. Będzie to kolejny Cyper Admin Dakim. I on będzie miał Pokemona Shadowa, który może być dla was sporą niespodzianką, jeżeli nie graliście w Pokemon Colosseum lub nie widzieliście też, co on może mieć. Więc chodźmy walczyć z nim. W porządku. Tylko już... Tyle już się przekonywałem, a ty wciąż nie... Mi go nie oddasz. Tak właśnie postępuję z upartymi cieniasami jak ty. I wow, mamy już emoc w Pokemonach. Ty zdradziecka świnio, jak mogłeś odmawiać walki? Ach. <coughs> Sorry. <laughs> Zdradziecka! Chyba nie myślisz, że taki cienias jak ty mógłby ze mną wygrać. Mogłeś nam oddać flet czasu bez robienia problemów. To tylko twoja wina, że ci się dostało. Skoro nie chcesz współpracować, to będę musiał zabrać cię do Ian Lab. No i jesteśmy my. Kim jesteście? Co ci moi ludzie wyprawiają? No nieźle. To ty musiałeś przeszkodzić Skrabowi w lesie Celebiego. A teraz przyszliście przeszkodzić wielkiemu Dakikowi? <laughs> Nie bądźcie śmieszni. Tak porachuję ci kości, że nigdy nie będziesz myślał o zadarciu ze mną. No i teraz nadszedł czas na niezwykłą walkę z niezwykłym człowiekiem, jakim jest Cyper Admin Dakim, który również niezwykle wygląda. Dziwnie przede wszystkim. No cóż, w każdym razie Dakim wysłał do walki kolejne dwa nowe Pokemony, jakimi są Metang oraz Golem. Metang jest wyższą formą Belduma, a z kolei Golem wyższą formą Gravelera. A wysłałem do walki Feraligatora i Hitmontopa. W międzyczasie byłem wyleczyć właśnie moje Pokemony, między odcinkami kupiłem sobie parę Revive, bo one mogą się przydać w tej walce. Chociaż wolałbym, żeby się nie przydały. No okej, więc zaczynajmy walkę. I właśnie Cyper Admini z wyjątkiem Mirrora B, mają właśnie taką podobną muzyczkę, która podobnie się zaczyna jak walka finałowa, jak walka finałowych na kolosach czy stadionach. A jednak ta jest trochę fajniejsza. Jedna z moich ulubionych muzyczek w Pokemon Colosseum.
O, Hitmontop wchodzi w Hyper Mode'a. I Metang używa Psychic. No i o dziwo na Feraligatrze. Nie wiem, dlaczego na Feraligatora tego użył, ale okej. Więc Surf. Przecież mógł użyć tego Psychica na Hitmontopie, byłoby to super efektywne. <clears throat> Hitmontop też namieszać może. Więc Shadow Rush. Nawet nie musiał być krytyczny w sumie. I nie był. Ale dobrze, że wpadliśmy w Hyper Mode'a, bo Hyper Mode może mi się przydać w tej walce. Także tego. Kolejnym Pokemonem, właściwie tutaj mamy do czynienia z kolejnymi nowymi dwoma Pokemonami. Marshtompem, który jest Pokemonem wyższą formą Mudkipa. I to jest Pokemon już wodnoziemny, nie tylko wodny. I Camerupt, jest wyższa forma Namela, którego mogliśmy zobaczyć nawet w poprzednim odcinku. Więc to też jest Pokemon ognisto-wodny, ognisto-ziemny, więc nawet surf, połowa siły surfa powinna wystarczyć w zupełności. No i teraz wejdzie do akcji nowy Shadow. Nowy Pokemon, jakiego posiada Dakim. Niezwykle silny i wkurzający Shadow. A co to będzie za Shadow? No ale level upujemy nawet. Zobaczcie sami. Oto jest Entei. Shadow Entei. Naprawdę fajny Pokémon. I tak, mimo że dostał nawet krytycznym Shadow Rushem, to nie zabrało mu dużo HP. Dobra, teraz obniżymy mu szybkość. Jakby tu mądrze zrobić? No ja myślę, że chyba będzie dobrze go z Hitmontopa zawołać i zaraz wymienić Pokemona. Tak myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie. Bo walić krytycznym Shadow Rushem, no to mogłoby zabrać mi troszkę za dużo HP. Ja chciałem mu zostawić tak chociaż no, z 1/4 HP, bo jednak on może walić Shadow Rushem. No w końcu to jest Shadow. No i teraz obniżyłem mu też speeda, bo on jest dosyć szybki. A <laughs> lepiej, żeby miał niższego speeda dla mnie. <clears throat> No teraz Rain Dance, osłabimy mu Fire Blasta. Hitmontop Shadow Rush. Normalny, niekrytyczny. Bardzo dobrze. No i powiedzmy, że mniej więcej tyle HP może mu starczyło. O właśnie, teraz będzie używał Shadow Rusha, bo z takim jest dosyć inteligentnym trenerem i wie, że Rain Dance osłabi mu Fire Blasta. Także teraz do akcji wejdzie Pokémon, którego specjalnie wziąłem po to, żeby uśpić właśnie tego, kurde, co ja mówię, Hitmontopa chciałem mówić, Enteia, czyli Noctowl z hipnozą. O tak.
Enteja trzeba pokonać <laughs> krytycznie. Taktycznie. Dobra, możemy przystąpić już do łapania, czyli pierwszy Ultra Ball idzie w ruch. Chociaż wątpię, żebym miał jakiekolwiek szanse na złapanie go. <clears throat> Snatch Ball, lecisz. <laughs> Może się złapie, nie wiadomo. To jest naprawdę totolotek. Chociaż nie sądzę, żeby się to jednak udało. On ma dosyć sporo HP. A uśpionego będzie go łatwiej złapać. No i w sumie teraz mógłbym trochę bardziej taktycznie zagrać jeszcze. Używając Steel Winga Noctoulem. To naprawdę mu Entejowi nie zabierze dużo HP, ale wzmocnić może obronę Noctoulowi, a z kolei ten będzie chciał użyć Shadow Rusha. Także obrona się mu przyda. Tu właśnie w Noctoula teraz będzie tłukł. Dobra, a może się złapie, nie wiadomo. Więc musimy rzucać ultrabolami. A jeśli nam się skończą, to będziemy używać timer boli. I 3 i się uwolnił. No prawie było tak blisko, właśnie. Steel Wing. A, prawie nic. I Entei się obudził. No i niedobrze. I używa Shadow Rush. Krytyczny. <laughs> O nie. Ale to mu też zabrało sporo HP. No i teraz tak, nie mogę stracić Noctoula, bo Noctowl jest tutaj główną taktyką w tej walce. Więc lepiej go wyleczyć Hyper Potionem. O 124 HP i uśpić Enteja. No, bardzo dobrze. Szkoda, że Hypnosis ma tak niską celność, no naprawdę. No do tej walki też w sumie mogłem wziąć moją Skiploom, to już by w sumie level upował i byłby Jumpluff. Ale jednak <laughs> to jest Pokémon roślinny, a Entei jest ognistym, jakby nie patrząc, więc mogłoby się nam nieźle dostać. Okej, rzucamy Pokémonem. Gdzieś wędruje po tych itemkach bez celu. Noctowl, zawołam cię na chwilę. Bo <laughs> nie wiem, co bym mógł przysadzić temu Entejowi, tak żeby go nie osłabić. No i w tej walce w sumie przydałby się już Reflect, a zamienię go za Takedown. Noctowl. Niedobrze, Noctowl nie słucha. Bo nie ma konkretnego powodu, żeby mnie słuchać, prawdę mówiąc. I znowu krytyczny, no skubany, jakie ma szczęście.
O, deszcz przestał padać. Może być trochę groźnie, ale dobra. Użyjmy... Nie, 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 tak nie zrobimy. Użyjemy Hyper Potiona kolejnego. No, troszeczkę zużyjemy tych leków w tej walce, no ale trudno. I Hypnosis again. No, trafia. My też farcimy w tej walce, widać. No dobra, więc użyjmy tańca deszczu, żeby ten znowu nie próbował użyć Fire Blasta. Chociaż to lepiej by było dla mnie, jakby używał Fire Blasta właśnie niż Shadow Rusha, bo on sobie też zabiera HP Shadow Rushem. No i nieraz mi się zdarzyło, że Entei padł właśnie używając Shadow Rusha. Dlatego lepiej słab się Entei, słab. Ale Entei jak na złość złapać się nie chce. Entei też ma dosyć irytującą umiejętność, jaką jest presja. Jeżeli z nim walczymy właśnie, używa umiejętności presji, dzięki temu, albo przez to, <laughs> zużywamy dwukrotnie więcej PP niż normalnie. Jak widzicie, użyliśmy tylko raz Scary Face'a, a mamy 8 PP. I tak jest z każdym ruchem. Czyli praktycznie ruchów, które mają 5 PP, użyjemy tylko 3 razy. Dziwne. Dobra. I może tym razem się złapie 3 i jest! Mamy Enteja! Shadow Entei został wysłany do boksa i tym oto sposobem mamy kolejnego nowego Shadowa, który nas niezwykle przydatnego Shadowa. Ach, ty gnoju! No, bez przesady. Ile zarobiłem? Nie popatrzyłem. Ale parę tysięcy, więc jest spoko. Oj, teraz właściwa muzyczka z Mountain Battle. Naprawdę fajna. Niezwykle dobrze wytrenowałeś swoje Pokemony. Kim ty jesteś? Mistrzu takim! Ach, Scrap. Zdegradowałem cię, bo przegrałeś z nim. Nie miałeś z nim żadnych szans. Przywracam cię na stanowisko. Udaj się do laboratorium Aina i Jana i pomóż im. Wedle życzenia, ser! I poszli. To jeszcze nie koniec. Będziemy teraz tworzyli Pokemony silniejsze niż kiedykolwiek. Lepiej zacznij porządnie trenować przed naszym kolejnym spotkaniem. <laughs> I Dakim gdzieś wyskoczył i nie ma go. No i tak, i Dakim zostawił gdzieś tu jakiś przedmiot, jakim jest F-Disc. A co to jest F-Disc? F-Disca mamy w kluczowych przedmiotach. I F-Disc jest to płyta umożliwiająca poruszanie UFO do przodu. Czy będziemy latać jakimś statkiem kosmicznym? <laughs> Nie no. Aż tak ta gra porąbana nie jest. Dobra. Tu ktoś leży. A któż to jest? Ach, nie chciałbym więcej tego doświadczać. Cieszę się, że przyszliście mnie uratować. Dzięki. Jestem Wander. Jestem liderem tej strefy na Mountain Battle. Jestem Rui, a to Wes. Miło cię poznać. Sam mogłem to powiedzieć. No i teraz Rui wyjaśniła wszystko, co się działo w ogóle od początku gry do teraz Wanderowi. No i za to dziękuję ci, Rui. Przydajesz się chociaż do tego. Dużo, dużo mi wyjaśniłaś. Dzięki tobie już wiem, dlaczego nas zaatakowali. Oto flet czasu. Znalazłem go podczas mojego treningu. Podobno może on przywołać Celebiego, ale tylko raz. Z jakiegoś powodu muszą się obawiać Celebiego. Widocznie nie chcą, żeby Celebi miał kontakt z Pokemonami Shadowami. Ale nie traćmy czasu. Wracajmy. Wracajmy na recepcję. A tutaj chciałbym tobie go dać. No i Wander ofiarował nam flet czasu, czyli Time Flet. Ale serio? Chcesz nam oddać coś tak cennego? Jasne. Z pewnością zrobicie z niego lepszy użytek w przeciwieństwie do tych typków. Bierzcie go i ratujcie Pokemony Shadowy przed ich złowrogim planem. Dzięki. A tak poza tym, to wy chyba już od dłuższego czasu walczycie z tym gangiem. W takim razie powinniście tu przyjść trochę potrenować. Wtedy staniesz się dużo silniejszy. Ale muszę cię ostrzec. Jeśli przyjdzie ci walczyć ze mną, to wiedz, że nie odpuszczę. Będę czekał. Okej. No i od Wandera dostaliśmy kolejny nowy przedmiot, który jest w zwykłych już itemkach. Jest to flet czasu, który może przywołać Celebiego. No i flet czasu w przeciwieństwie do innych przedmiotów nie może być dany innym Pokemonom, bo jakbyśmy mogli go dać, to byśmy mogli wtedy wymienić Pokemona gdzieś do jakiejś innej gry Pokemon, później po przejściu gry. No i byśmy tam mieli flet czasu, no ale niestety go się dać nikomu nie da. No i tutaj mamy jakieś itemki. A co my tu mamy? A tu mamy ten 47. A co ten 47 zawiera?
Zawiera atak Steel Wing, którego znam właśnie nasz Noctowl. No i właściwie jesteśmy na Mountain Battle. Jest to miejsce, w którym możemy podjąć wyzwanie. Mam tu centrum Pokémon oraz tu możemy także... Dziękuję za uraz. Dziękuję, że uratowałeś... Dziękuję. To ty uratowałeś Wandera. Kiedy będzie można wznawiać treningi na Mountain Battle, będę zajęta wymienianiem kuponów. Lepiej się przygotuję. No i tak, i tutaj możemy właśnie wymieniać kupony, które zarobimy na Mountain Battle. A nasz niestety żadnych nie mamy. Właśnie przechodząc z Mountain Battle dostajemy właśnie kupony i za te kupony możemy dostawać takie przedmioty jak TM13, TM24, 29, 35 oraz niezwykłe jagody, jakimi są Gallonberry, Salakberry, Pataya Berry oraz Apricot Berry. Te jagody możemy praktycznie zdobyć tylko tutaj, one są najdroższymi przedmiotami za 15 punktów. Mam tutaj też Leftovers, Mental Herb, Focus Band, White Herb, Quick Claw, Bright Powder, King's Rock, Scope Lens, Choice Band. Naprawdę bardzo dużo użytecznych przedmiotów. Także opłaca się dużo walczyć na Mountain Battle. No i my się zajmiemy wyzwaniami Mountain Battle, ale nie w tym, nie w następnym odcinku. Później. No cóż, w każdym razie zobaczmy naszego nowego Pokemona Shadowa, jakim jest właśnie Shadow Entei. I oto i on, jakiż on piękny. Więc Shadow Entei, tak jak mówiłem, ma zdolność Pressing, która zwiększa zużycie PP. Jest to Pokémon dosyć szybki, ale też i dosyć silny w ataku. No i zna tylko Shadow Rush, bo to Shadow w końcu. No cóż, albo jeszcze pokażę wam, co się pozmieniało w moich Pokemonach. Więc cóż, oczyściłem serce Meditite i ewoluowała na 37 w Medicham. Medicham jest dosyć szybkim Pokemonem i nawet atak ma dosyć słaby, ale ma zdolność Pure Power, która wzmacnia ten atak. No i zamiast Shadow Rusha poznała Detect. No i tak jeszcze gdzieś tam podczas treningu Calm Mind, Confusion i High Jump Kick. No i jeszcze Qwilfish. Zamiast Shadow Rusha poznała Pin Missile, którego później zamieniłem na Takedown. No i również zna kilka ciekawych ruchów. No cóż, więc to chyba było wszystko w dzisiejszym odcinku serii Pokémon Colosseum. Ja z wami się żegnam, to do usłyszenia w kolejnych filmach serii i nie tylko. To cześć!